Bliscy S A zaniepokojeni stanem Spears, zaplanowali interwencję. Jeszcze niedawno caly swiat kibicował Britney Spears w walce o powrót do normalności. Po tym, jak zakończono trwające od wielu lat kuratele, która zarzadzal jej ojciec. Piosenkarka wyraźnie zasmakowała w wolności i zapewnia, że nigdy nie czula się lepiej. Niestety przeczą temu dziwne posunięcia gwiazdy oraz kolejne relacje mediów. Jeszcze niedawno donoszono o akcji fanów, którzy, wyraźnie zmartwieni jej stanem, postanowili poinformować odpowiednie służby. Britney Spears była tym wyraźnie niepocieszona i kolejny raz zapewniła, że nie potrzebuje pomocy, a medialna narracja o jej złym stanie psychicznym jest według niej forma znęcania się. Warto wspomnieć, że wizyta policji nie potwierdziła, jakoby piosenkarka była w niebezpieczeństwie. Przypomnijmy, Britney Spears w niebezpieczeństwie. Interweniowała policja. Jest komentarz szeryfa. Wygląda jednak na to, że relacje poczytnych mediów nie umknęły uwadze bliskich Britney, którzy ponoć bardzo się o nią martwia. Według najnowszych relacji postanowili nawet działać razem, aby nakłonić gwiazdę do leczenia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Jak donosi portal Page Six, bliscy i przyjaciele Britney Spears zaplanowali wspólną interwencję, która miałaby pomóc gwieździe w powrocie do równowagi psychicznej. W potencjalnej akcji mieli wziąć udział między innymi piosenkarki Sam Asghari, jej menadżer oraz grupa lekarzy. Z kolei T M Z dodaje, że pod uwagę brano dwumiesięczne leczenie w wynajętym domu w Los Angeles, gdzie Britney otrzymałaby pomoc u boku męża i specjalistów. Pierwszy z serwisów potwierdzili jednak, że interwencja, choć traktowana przez wszystkich poważnie, ostatecznie nie doszła do skutku. Uznano bowiem, że nie jest konieczna, a jej bliskim po prostu udzieliła się medialna narracja, która wskazuje, że może jej zagrażać niebezpieczeństwo. W mediach panuje histeria, ale Britney nic nie jest. Wszystko zostało wyolbrzymione i obrzydliwie przekręcone, donosi źródło portalu. Interwencję planowano na wtorek, ale ostatecznie się z niej wycofano. T M Z twierdzi jednak, że Britney zgodziła się spotkać z lekarzem, a wizytę oceniono bardzo dobrze. Nie określono natomiast, czy wspomnianym specjalista był psychiatra, czy lekarz specjalizujący się w innej dziedzinie.
Zapewniono z kolei, że z akcja nie był w żaden sposób powiązany jej ojciec i były kurator. Management piosenkarki ani jej maza nie chcieli skomentować tych doniesień. Jeśli znajdujesz się w trudnej sytuacji i chcesz porozmawiać z psychologiem, dzwoń pod bezpłatny numer sto szesnaście, sto dwadzieścia trzy lub dwadzieścia dwa, czterysta osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt osiem, zero jeden. Listę miejsc, w których możesz szukać pomocy, znajdziesz też tutaj.